Dzień dobry, drodzy rówieśnicy. Zaczynamy z naszą krótką, codzienną, ale codzienną gimnastykę. Pamiętamy o tym, że to tak powinno wyglądać. Oddychamy, nabieramy powietrze ustami, wydychamy ust nosem. Odwrotnie. Oj, coś pochrzaniłam. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami. O, i tak powinno być dobrze. Właśnie. I jeszcze raz. Nos i wydech ustami. Dobrze. Leciutko głowa roz... Musimy się roz... porozciągać wstępnie. Raz, dwa, trzy. Zmieniamy stronę. Teraz ta strona. Raz, dwa, trzy. Jesteśmy wyprostowani. Lekko się rozluźniamy. Raz, dwa, trzy. Wracamy do pozycji. I wdech, i wydech. I do tyłu głowa z uchylonymi lekko ustami. Pamiętamy, chodzi o rozciągnięcie mięśni pod, podbródkowych. Raz, dwa, trzy. I teraz zamykamy usta i jesteśmy skierowani do przodu. I wdech, i wydech. I jeszcze raz głowa na dół. Raz, dwa, trzy. Do trzech tylko. I druga strona. Raz, dwa, trzy. Barki opuszczone i głowa na dół. Raz, dwa, trzy. Pozycja wyprostowana. Wdech i wydech. I głowa z otwartymi ustami o, o, przechylana do tyłu. Raz, dwa, trzy. A teraz zamykamy, kochani, usta. Hop. I z zamkniętymi ustami lądujemy w pozycji pionowej. A teraz odwracamy się leciutko tak na boczek. Hop. Chodzi o rozciągnięcie mięśni z przodu tych yy, szyjnych. Raz, dwa, trzy. Pozycja do przodu. Rozluźniamy się. I znowu na tą stronę. Raz, dwa, trzy. I pozycja do przodu. Wdech i wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Wdech i wydech. I ta strona. Raz, dwa, trzy. I rozluźniamy się. Odciążmy sobie teraz tutaj mięśnie karku i tutaj ten garb, który się czasem tworzy, ale on tworzy się również z przyczyn innych, po prostu tak mamy w genach, ale my przeciwdziałamy. Podnosimy sobie ręce mniej więcej w takim geście poddania, ale my się nie poddajemy, kochani, <laughs> o nie, tak. Głowa lekko do tyłu, ręce też i podnosimy sobie do góry ręce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
I na jedną stronę, i na drugą, i na jedną, i na drugą. Przeciągamy się. Jest to świetna pozycja, jeżeli chodzi, siedzimy długo, na przykład przy komputerze, bo my też sobie lubimy przy komputerze posiedzieć i potem ten kark tak zesztywnieje. Hops, opuszczamy ręce, rozluźniamy się, wdech i wydech. Jeszcze raz, nie poddajemy się <laughs> i do góry. Raz, dwa, trzy, ręce do tyłu, cztery, pięć. Chwilę zostajemy w tej pozycji. Oddychamy, powoli opuszczamy i przeciągamy się raz na jedną stronę, raz na drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech, ręce w bok i do tyłu i raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Czujemy rozluźnione tutaj te mięśnie, które na karku mają przyczepy. I powoli opuszczamy ręce w dół. Rozluźniamy się. Pracujemy teraz barkami. Raz jedna strona, raz druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stoimy wyprostowani. Wdech i wydech. I teraz w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I wdech, i wydech. I jeszcze raz obydwa, obydwa barki do, do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pozycja neutralna. Wdech i wydech. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. I jeszcze raz lecimy to do przodu tutaj, tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I odwrotnie. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Jesteśmy w pozycji wyprostowanej. I teraz biodra w jedną stronę. Pamiętamy o odcinku lędźwiowym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pozycja wyprostowana, rozciągamy się i druga strona. Hop, w drugą stronę lecimy. Dwa, trzy, cztery, pięć i ta strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i ta strona. Op, raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Och, popracowaliśmy. To się pochylmy teraz, tak? Pamiętamy, że ten ruch ma wychodzić z biodra, czyli plecy są proste. Rozciągamy sobie leciutko Kręgosłup, chwilę sobie odpoczywamy w takiej naturalnej dla człowieka pozycji, bo nie, nie jesteśmy stworzeni przez nasze siły natury i Pana Boga, żebyśmy stali pionowo, więc my teraz odciążamy sobie kręgosłup powoli, chwytając się za kolana, pochylamy, ruch wychodzi z biodra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stajemy z nogami wyprostowanymi. Rozciągamy sobie boczne żebrowe mięśnie i te długie mięśnie na plecach wzdłuż kręgosłupa biegnącego. Tak? Chwytamy się za nasze stopy i rozciągamy się raz w jedną stronę, pochylamy się nad tym kolanem, raz w drugą, hop. Jeżeli ktoś ma trudności z utrzymaniem równowagi, to gdzieś w pobliżu yy, na przykład ściany czy solidnego krzesła przechodzimy na drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i ta strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pozycja neutralna. Wdech, wydech. Przechodzimy jeszcze raz na tą stronę. Raz, dwa, trzy. Pozycja neutralna. I ta strona. Raz, dwa, trzy. Chwytamy się za kolana i powoli, kręg po kręgu podnosimy się. Pamiętamy o tym, że głowa jest zawsze na samym końcu. Hops, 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 hops. Teraz podnosimy powoli głowę. Krew zdążyła nam spokojnie odpłynąć z naszego mózgu, bo o to chodzi, żeby ona łagodnie miała szansę odpłynąć. A teraz sobie stajemy gdzieś w okolicach ściany, albo jeżeli mamy krzesło, to gdzieś w okolicy krzesła. Opieramy się mocno o yy, ścianę, czy o oparcie, ale solidnego krzesła. Nogi mamy, stopy mocno oparte na obydwu, na całej powierzchni yy, stopy, jednej i drugiej. Teraz tą jedną stopę przenieśmy do przodu i pochylmy się, a druga noga jest wyprostowana i stopy nie odrywamy pięty od, od podłoża. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Czujemy napięcie na całej tylnej taśmie. Na pewno barki są opuszczone. Raz, dwa, trzy. Wracamy do pozycji wyprostowanej.
Wdech i wydech. Teraz sobie zmieniamy stopy. Ta, która była z przodu, to jest do tyłu. Wysuwamy drugą nogę. Cały czas pamiętamy, żeby cała stopa była oparta o podłoże, łącznie z piętą. I teraz pochylamy się do przodu. Raz, dwa, trzy. Pięta z tyłu trzymana. Cztery, pięć. Jesteśmy wyprostowani. Raz, dwa, trzy. Możemy sobie głowę oprzeć o ścianę, jeżeli jesteśmy w pobliżu ściany. Trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy w tej pozycji. Powoli się wyprostowujemy. Wdech i wydech. Pamiętamy, że mamy tempo dostojne. No, tak to nazwijmy. Nazwijmy. Teraz ta noga ląduje no, do tyłu. Jesteśmy dalej w pozycji oparci. Teraz druga noga do przodu. I znowu się pochylamy. Pamiętamy, żeby ta druga stopa była cały czas przywarta do podłogi. I pochylamy się, pochylamy, noga prosta. Staramy się, aby nasze ciało tworzyło linię prostą i pochylamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Podnosimy się. Wdech i wydech. I ostatni raz fundujemy rozciąganie tej nogi. Hops. I do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Opieramy się, rozluźniamy nogi, a czujemy, że mamy tą tylną taśmę fantastycznie rozciągniętą. Cudownie. Teraz kładziemy się na brzuchu. Leżymy sobie w pozycji na sfinksa, tak? Czyli podparte no, ręce w łokciu, tak? Podnosimy leciutko głowę do przodu, barki są opuszczone. Wdech i wydech. I teraz kładziemy się jak najniżej, tak? I znowu wdech i wydech. I znowu sfinks. Wdech i wydech. Powoli. I znowu kładziemy się. Wdech i wydech. Odpychając się rękoma, uruchamiając mięśnie długie. Wracamy do pozycji sfinksa. Wdech i wydech. Głowę podnosimy jak, jak najwyżej. Rozciągamy cały kręgosłup. Jeszcze raz wdech i wydech. Kładziemy się, kładziemy, kładziemy, kładziemy. I znowu wdech i wydech. Wydłużając kręgosłup przemieszczamy się do głowę do góry. Wdech i wydech. Cudnie. A teraz jedną rękę podkładamy sobie pod czoło.
A drugą chwytamy za przegub nogi, tak? I leciutko, leciutko próbujemy ją przemieścić w kierunku pośladków, ale do pierwszego oporu, tak? One się, mięśnie się i tak powoli rozciągną, tak? Do pięciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy tam, gdzie jesteśmy, nie za ambitnie, uwaga, nie za ambitnie, tak? Opuszczamy nogę. Teraz tą nogę, tą rękę umieszczamy pod czoło, a druga ręka za przegub nogi z tej strony i znowu leciutko, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy w tym momencie, gdzie żeśmy tam dotarli. Oddychamy, rozciągamy się chwilę, rozluźniamy mięśnie nóg. Wdech, wydech. Wracamy do ćwiczenia na pierwszą stronę. Hop, chwytamy sobie przegub i raz, dwa. Czujemy, że teraz już chyba głębiej. Można trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Oddychamy, opuszczamy nogę w dół, ręka do przodu. Jest to ćwiczenie na, bardzo dobre na stawy kolanowe, z tym, że jeżeli ktoś ma już jakieś potężne dolegliwości, no to już musi do, do pierwszego sam wyczuć, na co mu staw kolanowy pozwoli, tak? I teraz chwytamy za drugą nogę i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czujemy rozciąganie na pewno na przodzie uda. No i staw kolanowy sobie tutaj pracuje. Chwilę zostajemy, zmieniamy jeszcze raz nogę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. O, tak się naciąga leciutko. Tak, hop, zmieniamy rękę. Nie wiem, jak to głęboko dotarł, ale chodzi o to, żeby powoli porozciągać te mięśnie i, i, i ścięgna, które są zastałe bardzo. No i stawy, które no, nie, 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 nie zawsze pracują w takich pozycjach. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Nie damy chyba rady chwycić się w ten sposób, ale jeżeli ktoś da, bardzo dobre ćwiczenie odciągające. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy chwilę, klaszczemy sobie <laughs> stopami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze raz. Podnosimy się ile można, nie za wysoko, kochani. Raz, rozciągamy. Dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy.
Jeżeli ktoś tylko tak da radę, to też dobrze, ale czujemy, że pracuje wszystko, tak? Tylko ostrożnie, tak? Ile do pierwszego dyskomfortu? Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I kładziemy się w pozycji sfinksa. Chwilę odpoczywamy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Dajemy teraz szansę odpocząć naszemu kręgosłupowi. Kładziemy się na plecy. Najpierw oczywiście się rozciągamy na całą długość. Jedna ręka do tyłu i druga, i noga jedna i druga. Raz, dwa, trzy. Ręce kładziemy sobie wzdłuż ciała. Podwijamy sobie stopy i kładziemy je na macie, czy na materacu, albo na kocu, gdzie ćwiczymy. I teraz ostrożnie, kręg po kręgu, podnosimy biodra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz pracują mięśnie z tyłu, na udach. Pracuje również brzuch, pośladki. I chwilę zostajemy w tej pozycji. Wdech i wydech. Tak do pierwszego dyskomfortu, nie za głęboko. I znowu kręg po kręgu opuszczamy się. A teraz ulubione ćwiczenie, czyli podwijamy sobie kolana, przytulamy się do nich i masujemy sobie kręgosłup w jedną stronę. Raz, dwa, trzy. Wdech i wydech i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Rozluźniamy się. Kładziemy sobie znowu stopy na matę i ręce wzdłuż ciała, tak. I jeszcze raz podnosimy biodra, kręg po kręgu, kręg po kręgu, kręg po kręgu. Jak już jesteśmy w tym maksymalnym położeniu, to jeden wdech i wydech, i jeszcze jeden, i jeszcze jeden, i już, i powoli kręg po kręgu sobie odpuszczamy kręgosłup, nie tylko kręgosłup, wiadomo co opuszczamy, jesteśmy <laughs> rozluźnieni. I wdech, i wydech, i ostatni raz, hops, do góry, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jak już jesteśmy w tym maksymalnym dla nas położeniu, to chwileczkę odpoczywamy. Wdech i wydech i opuszczamy powoli biodra z powrotem na matę.
Oddychamy i znowu masujemy sobie kręgosłup. Jedna strona, raz, dwa, trzy, super przyjemnie. I druga strona, raz, dwa i trzy. I rozciągamy się jeszcze jedna strona i druga. Hop, raz i dwa i raz i dwa i cudnie ręce w tej chwili wzdłuż ciała. I teraz taki rowerek sobie zafundujemy. Powolny, popedałujemy na wycieczkę. Raz, do pięć, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy kolana. I do tyłu teraz popedałujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Za kolana. Rozluźniamy kręgosłup. Raz, dwa, trzy w jedną stronę krążenie i w drugą. Raz, dwa, trzy. Tak, pedałujemy teraz do przodu. Też pięć razy. Raz, powolny spacer. No, nogę wyprostowujemy. Trzy, cztery, pięć. Zatrzymujemy się. Wdech i wydech i pedałujemy do tyłu. Raz i dwa i trzy i cztery i pięć. Odstawiamy sobie stopy na matę, rozciągamy się w jedną stronę i w drugą, rozluźniamy, rozluźniamy sobie stopy, rozluźniamy nogi całe aż do bioder, cały korpus, tak, mięśnie brzucha, klatka piersiowa w barki i ręce, palce. Spokojnych kilka oddechów, wdech i wydech, i wdech, i wydech, i ostatni raz wdech i wydech. Wspaniale. Kładziemy sobie ręce wzdłuż ciała, przekręcamy się na boczek, podstawiamy jedną rękę do przodu i siadamy sobie w pozycji siadu skrzyżnego, jak nam wygodniej. Jeżeli siedzimy sobie w takiej pozycji, to dobrze. Jeżeli da radę opuścić troszeczkę kolana w dół, to świetnie. Chodzi o to, żebyśmy sobie tutaj yy, wzmacniali mięśnie wspomagające biodra. Chwileczkę siedzimy, nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami i wdech, i wydech, i ostatni raz wdech i wydech. A teraz ręce z, Do góry z wdechem, nabieramy dużo powietrza. Wyciągamy się ostatni raz do góry i z wydechem opuszczamy ręce w dół, układamy je sobie na sercu i dziękujemy sobie nawzajem za wspólne ćwiczenia i do następnego razu. Do widzenia!